Siemano, oglądaj dalej, bo dzisiaj ogarniemy sobie trochę C S S-a.
Dobra, zaczynamy sobie tutaj od body. Dajmy sobie jakąś czcionkę font family. Nie wiem, Arial, dobra, niech będzie. Dajmy sobie background color F zero, F zero, dobra, dajmy sobie tak F zero, F zero, F zero. Dobra, takie ładne ala szare tło będziemy mieli. Wyrównajmy sobie tekst do środka, text align center i dajmy sobie jeszcze tutaj padding czterdzieści pikseli. Teraz zmienimy sobie nasz przycisk, czyli nasz input, że mamy jeden, to możemy po prostu odwołać się do inputa. Dajmy sobie tutaj padding osiem pikseli, rozmiar czcionki dajmy sobie szesnaście pikseli i teraz zróbmy sobie jeszcze obramowanie do tego, czyli dajemy sobie border. Teraz rozmiar tego obramowania, czyli dajmy sobie jeden piksel, to jest teraz szerokość tego obramowania, ta grubość. Dajmy sobie, żeby było nieprzerwane i dajmy sobie kolor. Dobra, niech będzie taki. I zaokrąglimy sobie rogi, się robi za pomocą border radius. I tu dajmy sobie cztery piksele. Zobaczcie teraz, jak to wygląda na stronie. Na ten moment tak to się prezentuje. Teraz jeszcze chcemy zmienić ten duży przycisk, żeby on trochę był większy i trochę inaczej wyglądał, więc przechodzimy znowu do C S S-a. Dobra, dajmy sobie teraz tak. Padding z góry i dołu to będzie osiem pikseli i po bokach dajmy sobie piętnaście pikseli. Dobra, posuńmy sobie go trochę, więc dajmy sobie tak margin left dziesięć pikseli. Font size dajmy sobie szesnaście pikseli, żeby ta czcionka była trochę większa. Dobra, tutaj nie będziemy dawać żadnego sobie obramowania. Teraz sobie zaokrąglimy rogi, czyli robimy to samo z góry, czyli border, radius. Dajmy sobie też cztery piksele, żeby to było ładne, zaokrąglone. Dajmy sobie teraz jakieś tło, background color. Dajmy sobie jakieś coś niebieskiego, tutaj o tą aquę sobie klikniemy. Dobra, takie będziemy mieli ładne niebieskie tło mniej więcej. Dajmy sobie kolor czcionki biały. Zobaczę, czy to w ogóle zaraz będzie wyglądać, czy to będzie widać ten biały na tym niebieskim. Dobra, jako tako widać. I dajmy sobie jeszcze taką rzecz jak cursor pointer, czyli jak się najedzie, to że będzie pokazywało taką strzałeczkę, jakby się chciało kliknąć, nie? Dobra. Teraz zrobimy sobie coś takiego jak button hover i to będzie się działo wtedy, gdy najedziemy na nasz button. To zmienimy sobie po prostu kolor tła w tym momencie, że jak się najedzie, to zmieni się na przykład na aquamarine. Dajmy sobie transition, jedna sekunda, już Wam pokazuję, o co w tym w ogóle chodzi. Jak widzicie, tak się prezentuje nasz przycisk, a jak na niego najedziemy, to zmienia się kolor. Mam nadzieję, że to widać. Nie, widzę na podglądzie, że to widzicie. Jak widzicie, on nie zmienia się od razu, tylko tak przechodzi przez to, że daliśmy to transition jedną sekundę. Dobra, i dajmy sobie jeszcze tutaj do naszego paragrafu jakiś style. Póki co tego paragrafu nie widać, ale później zobaczcie, że to będzie ładnie wyglądać. Dajmy sobie tak margin top na dwadzieścia pikseli. Dajmy sobie rozmiar czcionki na osiemnaście pikseli i dajmy sobie jakiś kolor. Dobra. Jako tako to mamy.
A już w następnym odcinku ogarniemy sobie JavaScripta, więc obserwuj, żeby tego nie przegapić.